Pośpiewam, byście posłuchali, to ja wam zaśpiewam, byście posłuchali. Za górą, za lasem kukułeczka kuka, chodzi po Wiślocek, po Wiślonki suka. Chodzi po Wiślocek, po Wiślonki suka. Z tamtej strony Wisły po Wiślonka tonie, żebym miał łódeczko, pojechałbym do niej. Żebym miał łódeczko, pojechałbym do niej. Nie mam ja łódeczki, ani wiosełeczka. Utonie, utonie moja Powiślonecka. Utonie, utonie moja Powiślonecka. Choć nie mam wiosełek, ani ty słodecki, i bez nich dopłynę do Powiśloneckiej. I bez nich dopłynę do Powiśloneckiej. Utoną Powiślok, utoną, utoną, tylko kapelusik to po nim wypłyną. Tylko kapelusik to po nim wypłyną. Płakały Powiślonki, płakały, płakały, tylko kapelusik jego wydostały. Tylko kapelusik po nim wydostały.